Hejka kochani, dzisiaj będzie filmik o świetnym gadżecie. Jest to opaska Mi Band, którą używam już ponad pół roku i mogę o niej troszeczkę powiedzieć. Jeżeli jesteście zainteresowani, co to jest, do czego ona służy, to zapraszam do oglądania. Moją opaskę Mi Band kupiłam za jakieś piętnaście dolarów, to jest około sześćdziesiąt złotych, może troszeczkę mniej. Przyszła w takim opakowaniu. No teraz Wam będę otwierać. <laughs> Tutaj jest instrukcja, której niestety nie przeczytałam, ponieważ jest po chińsku. Do pudełeczka dołączają, oczywiście jest tam Mi Band i kabelek do ładowania. W ogóle mam taką ściągę, będę sobie tutaj zerkać na karteczkę, bo mam Wam trochę do powiedzenia. Pierwszy plus tej opaski to jest to, że kiedy ktoś do mnie dzwoni, a mam telefon albo w innym pokoju, albo w torebce i totalnie tego nie słyszę, to ta opaska zaczyna wibrować i świecić. Także no jest to super rzecz, bo ja bardzo często nie odbierałam telefonów, bo po prostu nie słyszałam, będąc gdzieś w jakimś tłumie ludzi. Od tej pory, kiedy mam tą opaskę, a mam ją już ponad pół roku, to nie zdarzają się telefony, których bym po prostu nie odebrała, także no naprawdę polecam. Mierzy kroki. Można sobie ustawić limit kroków, który chcemy osiągnąć w ciągu dnia. Ja sobie ustawiłam, że to ma być sześć tysięcy kroków. W sumie to nawet nigdy nie wiedziałam, ile ja tak naprawdę chodzę, więc super sprawa. Na początku nosiłam tą opaskę na prawej ręce, ale zorientowałam się, że przy codziennych czynnościach, kiedy coś kroję albo na przykład kiedy polerowałam auto, okazało się, że te ruchy spowodowały, że w ciągu pół godziny osiągnęłam limit sześciu tysięcy kroków, a przeszłam może sto kroków, także od tej pory noszę opaskę na lewej ręce. Mierzy to, ile śpimy i jaki jest to sen, czy jest to płytki, głęboki, ile go jest. Pokażę Wam aplikację na telefonie. Aplikacja nazywa się Mi Fit. Jest rano, dlatego na razie mam siedemset dwadzieścia dwa kroki, czyli zrobiłam jakieś czterysta czterdzieści cztery metry i spaliłam szesnaście kalorii. W sumie to mnie nie interesuje, ale coś takiego tutaj jest. Spałam dziesięć godzin, bo dzisiaj jest sobota. Głęboki sen, dwie godziny dwadzieścia trzy minuty. Kiedy sobie tutaj kliknę, to widzę te wysokie słupki, to to jest sen głęboki. Tutaj pomarańczowy słupek to moment, kiedy wstałam i zaczęłam się ruszać, czyli najprawdopodobniej wyszłam do toalety. Jest również waga, nie patrzcie ile ważę, <laughs> ważę dosyć mało. Można sobie codziennie się ważyć i sobie wpisywać do tej aplikacji i jeżeli ktoś na przykład ma jakiś cel, że chce schudnąć, to sobie to może rejestrować tutaj na takich wykresikach.
Kolejna rzecz, kolejna rzecz. E, można obserwować swoich znajomych. E, to jest bardzo fajne. Ja mam akurat cztery znajomych, którzy mają taką opaskę. E, świetna sprawa, <laughs> ponieważ widzę, że ile oni robią kroków i to mnie też motywuje. Widzę, ile śpią. E, jest też możliwość, żeby e, wysłać komuś zaczepkę. Jeżeli ta osoba ma włączony internet, to opaska jej zawibruje i zobaczy na telefonie, że to ja ją zaczepiłam. Żeby ta opaska się połączyła przede wszystkim z telefonem, trzeba mieć włączony Bluetooth. Kolejna rzecz. Ta opaska jest wodoodporna. Najfajniejsze jest to, że można się z nią kąpać. Ja pierwszego dnia, kiedy ją miałam, to troszeczkę byłam przerażona, że mam się z tym wykąpać i może mi się coś popsuć, ale ona jest wodoodporna, nic się nie dzieje, więc świetna sprawa, można ją nosić cały czas. Kolejna rzecz. Bardzo długo trzyma bateria. Słuchajcie, w naszych smartfonach bateria trzyma jakieś dwa dni, a ta opaska, już Wam pokażę, bo nie chcę Was okłamać. W tej chwili zostało mi szesnaście procent, a już minęło pięćdziesiąt osiem dni od ostatniego ładowania. No rewelacja, czyli y, jakieś no, ponad dwa miesiące trzyma mi ta opaska. Jestem z niej bardzo zadowolona, w ogóle nie pamiętam o tym, że mam ją ładować. Kolejna rzecz, można sobie ustawić powiadomienia. Y, jest do ściągnięcia ta aplikacja, którą pokazywałam, jest darmowa. Jest jeszcze jedna aplikacja, kosztuje około pięć złotych. Można sobie tam ustawić różne kolory, żeby na przykład jak ktoś do nas dzwoni, jakaś konkretna osoba, to żeby się świeciło na konkretny kolor. Albo jeżeli przychodzi e-mail i jesteśmy podłączeni, nasz telefon jest połączony z Wi-Fi, to też zawibruje na jakiś konkretny kolor i wtedy można rozróżnić. O, przyszedł mi e-mail, o, przyszło mi jakieś powiadomienie. Ta opaska ma w sobie alarm. Ustawiamy na aplikacji, już Wam pokazuję. Klikam i mam tutaj ustawione od poniedziałku do piątku codziennie ma być włączone. Następna rzecz. Aha, pokażę Wam, jak, jak w ogóle to wygląda. Nie na moje ręce, tylko o tak. Słyszałam, że ta, ten element się często urywa. Ja dosyć uważałam przy zakładaniu, więc nie, jeszcze mi się nie urwało. Tutaj wyciąga się cały mózg tej opaski. Są różne inne opaski, różne kolory, różne wzory, także można sobie wybrać od koloru do wyboru. Kiedy to przyszło, to wyglądało tak.
Tu mamy ładowareczkę. Tutaj, gdzie są te dwie kropeczki, wkładamy to do ładowarki. Podłączamy do laptopa, do komputera i możemy sobie ładować. Ładowanie trwa około godzinki. Ja zauważyłam dwa minusy. Bardziej może są to takie minusy, kiedy stosuję tą opaskę kobieta niż mężczyzna. Już Wam szybko mówię, bo czas leci. Bardzo mnie denerwowało, kiedy zakładałam kurtkę, to ten Mi Band mi tutaj blokował rękaw i nie potrafiłam kurtki do końca założyć. To mnie strasznie wkurzało, ale no już mamy lato, także kurtki żadnej nie zakładam, więc, więc mi to nie przeszkadza. Jeszcze jeden minusik, nie pasuje do wszystkich ubrań. Facetom pewnie pasuje do wszystkiego, ale dziewczyna, kiedy idzie gdzieś na jakieś przyjęcie albo ma jakąś fajną sukienkę, to nawet jak będziemy mieli najpiękniejszą opaskę, jakieś serduszka, wzorki, to niekoniecznie to pasuje. A na koniec mogę Wam powiedzieć, że fajny gadżet, nie kosztuje dużo, więc myślę, że każdy z Was mo- może sobie go kupić. Fajna zabaweczka, polecam. Już za niedługo wychodzi nowy Mi Band, dwójeczka. Jak do mnie dojdzie, bo już sobie zamówiłam, to, to Wam powiem nieco więcej. Jeżeli filmik Wam się podobał, to proszę o kciuka w górę i zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia wkrótce. Hejka!